Dzisiejsza liturgia dużo mówi o szczęściu, bo słowo błogosławione to znaczy szczęśliwy. I mamy w czytaniu o błogosławionym mężu, i mamy czytanie szczęśliwy człowiek, który ufa Panu. I w Ewangelii jest kilka przynajmniej razy błogosławieni, czyli szczęśliwi. Dużo szczęścia się zapowiada, ale ja zwróciłem uwagę na te słowa biada. To co, biada, kiedy człowiek jest bogaty? No można jeszcze sobie wyobrazić, ale biada, kiedy jest syty? Niedługo będzie popielec i obowiązuje post ścisły i jest powiedziane, można raz do syta zjeść. Czyli co, można raz do syta, a potem temu biada będzie człowiekowi, że jest syty? Albo co, nie można się śmiać? Albo nie można być pochwalonym przez kogoś? To się wszystko wydaje jakieś bez sensu, jakieś niezrozumiałe. To Pan Bóg chce nam utrudnić życie? Słuchając tej dzisiejszej Ewangelii można sobie wyobrazić taki obraz stereotypowy czasami dla chrześcijanina. Nie jest tylko biedny, głodny, ponury i w ogóle nic dobrego z niego nie wynika i nie można go pochwalić. Czy o to chodzi Panu Jezusowi? A jak się do tego mają słowa z 10 rozdziału Ewangelii Jana, kiedy Jezus mówi: ja przyszedłem po to, aby moje owce miały życie i to życie w obfitości. Jezus pragnie naszego szczęścia. Pragnie nam dać wszystko. To jak mam nie być sytym? Jak mam nie być, nie wiem, jak mam się nie śmiać czasami? Ktoś powie, może to jakiś wymysł, może to jest jakieś straszenie, a może ewangelista Łukasz co innego myślał niż święty Jan. No, to byli inne osoby, trochę w innych latach pisały Ewangelię, ale przecież to o tego samego Jezusa chodzi, o to samo przesłanie. Tak sobie pomyślałem, może to potwierdza, że to sobie wymyślił Ewangelię jakiś człowiek. No, fajnie by to tak było. Może ktoś wymyślił, że księża mówią tak: biada wam bogacze, a teraz oddajcie pieniądze na kościół. Może to tak ma być. Ktoś powie, po co tak żyć? I można by do takich wniosków dojść, gdyby nie pewne sformułowanie z drugiego czytania, które mówi o zmartwychwstaniu Chrystusa. Chrystus zmartwychwstał. Jeżeli Chrystus nie zmartwychwstał, daremna jest wasza wiara. Jeżeli Jezus nie zmartwychwstał, to rób sobie co chcesz. Bądź bogaty, kradnij, zabijaj, byle po trupach, ale do celu, byle być szczęśliwym. Tyle tylko, że Jezus zmartwychwstał i to całkowicie odmienia patrzenie nasze.
Problem jest w tym, ile osób wierzy w zmartwychwstanie Chrystusa. Mówię, kilkanaście lat temu były badania w Polsce, 45% ludzi wtedy wierzyło w zmartwychwstanie. Ochrzczonych jest 90 kilka procent w Polsce. Nadal. Pytanie, ile na dzisiejszy dzień byłoby w badaniach, ile ludzi wierzy w zmartwychwstanie. Pytanie, w co ty wierzysz? Czy ty wierzysz, że Jezus zmartwychwstał? Czy ty wierzysz, że Jezus pokonał śmierć? Czy ty wierzysz, że Jezus pokonał coś, co się po ludzku wydaje nie do pokonania, rozwiązał problem nie do pokonania? To jest klucz. Bo jeżeli Jezus pokonał coś, co się wydaje nie do pokonania, to nie ma takiego problemu, którego nie jest w stanie rozwiązać. I kiedy ten sam Jezus, ten, który jest taki wszechmogący, mówi o tych, którzy są znienawidzeni przez ludzi, zelżeni, odrzuceni, mówi, wasza nagroda jest wielka w niebie. To on wie, co mówi. I warto powalczyć o to niebo. Bo on wie, co to znaczy być w niebie. On wie, co to znaczy pokonać śmierć. No dobrze, ale jak to się ma do tej biedy, do tego smutku, płaczu? Czy ma być tacy tylko smutni, tylko płaczący? Ja myślę, że to na czym innym polega problem. To nie jest tak, że nie można być bogatym. Jezus nie mówi, że bogaci nie pójdą do nieba. Mówi co najwyżej, że łatwiej wielbłądowi przejść przez ucho igielne, niż bogatemu wejść do Królestwa Niebieskiego. Bo problem jest z sercem. Zobaczmy, w Starym Testamencie było wielu ludzi bardzo majętnych. Abraham był majętny, Hiob był majętny. I czy oni byli strasznymi ludźmi? Nie. Są wzorami dla nas. Nie problem jest w bogactwie. Problem jest w sercu, w pragnieniu serca, wrażliwości serca. Problem jest taki, że często człowiek jak wszystko ma, ma co jeść, ma pieniądze, ma zdrowie, wszyscy go chwalą, na piedestał wynoszą, często zapomina, że ma potrzebę pomocy. Potrzebuje, żeby ktoś mu pomógł. Jest samowystarczalny. I przestaje się rozwijać. Jest trochę jak ten krzew dziki na stepie, który nie ma dostępu do wody, który nie wydaje dobrych owoców, który się nie rozwija. Ma już wszystko i nie potrzebuje pracować nad sobą. Nie potrzebuje się rozwijać. Wielu ludzi, którzy mają problemy z sobą, typu, nie wiem, alkoholizm, różnego rodzaju nałogi, albo nawet zatwardziali grzesznicy. Nic im się nie uda pomóc, jeżeli sobie nie uświadomią, mam problem, z którym chcę walczyć.
Człowiek, który ma wszystko, stwierdza, nie potrzebuje Pana Boga. Po co mi Pan Bóg? Ja jestem Bogiem niemalże, można by tak powiedzieć. Człowiek, który ma wszystko, który jest doskonały, który wszystko naj, to po co mu Pan Bóg? Mógłby zapytać. To ten człowiek, który ma świadomość swoich braków, swojej nędzy, który ma świadomość tego, że czasami popłacze, który ma świadomość tego, że czasami czuje głód, jest o tyle błogosławiony, bo zaczyna szukać pomocy. Daj Boże, że zaczyna szukać pomocy. Kiedyś zgłosiła się do mnie pewna kobieta, narzeka na męża, płacze, może bije, problemy różnego rodzaju z alkoholem, nie wiem, ze wszystkimi różnymi rzeczami. Mówię, proszę księdza, modlę się za niego i nic nie pomaga. Ja mówię, wiesz co, módl się, aby on uświadomił sobie, że ma problem, z którym chce walczyć. Bo uświadomienie sobie problemu jest początkiem zwycięstwa. Święty Augustyn, wielki święty, ale wcześniej miał życie bezbożne. Był w sekcie, miał dziecko bez ślubu, tak, pozamałżeńskie, przed ślubem. Ale on zaczął szukać. I on powiedział te słowa: niespokojne jest serce człowieka, dopóki nie spocznie w Bogu. Człowiek, który ma świadomość tego, że jest mu źle, zaczyna szukać i prędzej czy później dojdzie do Pana Boga. Tym bardziej, kiedy ktoś mu wskaże drogę. Akurat Augustynowi pomógł święty Ambroży. Jego kazania go zmobilizowały do zmiany życia. Także czasami być może nas to jest tak potrzebne. Ale potrzeba rzeczywiście uświadomić sobie, że ja potrzebuję Pana Boga. Że ja potrzebuję Jego pomocy. I tutaj wracamy do słów, które cytowałem o tym Jezusie, który mówił o tym, że przyszedł dać życie swoim owcom, dać życie w obfitości. W tym samym zdaniu Jezus mówi chwilę wcześniej: złodziej przychodzi tylko po to, aby kraść, zabijać i niszczyć. A ja przyszedłem po to, aby dać owcom życie i to życie w obfitości. Jezus mówi, uwaga, w świecie jest złodziej. To wszystko, co nie jest związane ze mną, to jest złodziej. Dlatego uważaj, żebyś nie stracił. Diabeł chętnie da ludziom nawet i fortuny. Tylko on nie robi tego bezinteresownie. On nie robi tego z miłością, on to robi z tego, żeby ciebie zniszczyć, zabić, a przy okazji, żebyś był dobrym narzędziem na innych ludzi. Abyś innych ludzi od Pana Boga odciągnął. Pan Jezus mówi, chcę ci dać życie w obfitości. Chcę, żeby ci nic nie brakowało. Ale ja szanuję twoją wolę. Jestem gotowy ci naprawdę dużo dać. Ale potrzebuję, po pierwsze, abyś mnie zapragnął. Abyś miał pragnienie w sercu na coś, żeby się coś poprawiło.
Ale to jeszcze nie wystarczy, bo Jezus mówi, stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli to usłyszy mój głos i drzwi otworzy, wejdę do niego i będę z nim wieczerzał. Jezus mówi, chcę wejść do ciebie na ucztę. Chcę z tobą zamieszkać. Chcę z tobą żyć. Chcę ci dać wszystko. Ale szanuję twoją wolę. Najpierw posłuchaj mnie. Usłysz mój głos. A potem otwórz mi drzwi. Ty zrób krok. Pan Jezus mówi, ja zrobiłem za ciebie wszystko. Ja umarłem na krzyżu. Ja pokonałem zło, pokonałem szatana, pokonałem śmierć. Pokonałem choroby. I mogę ci to udzielić. Możesz mieć w tym udział. Ale uwierz, że to jest możliwe i zrób coś dla mnie. Pójdź do spowiedzi. Pojednaj się z Panem Bogiem. Uświadom sobie, jak dzisiaj jestem potrzebny. Człowiek, który ma świadomość, że jest potrzebny Pan Bóg, jest szczęśliwy. Bo Pan Bóg jest w stanie zaspokoić jego potrzeby. Człowiek, który nie widzi potrzeby, to jest biada. To nie tak, że Pan Bóg go przekreśla. To nie znaczy, że powiedzmy, że od razu taka osoba ma pójść, nie wiem, do piekła. To nie o to chodzi. To nie nam wybierać, notabene Jezus kazał jak iść do nieba. Przyjmuj komunię świętą, pójdziesz do nieba. Po prostu. I tyle. Oczywiście przyjmuj godnie, <clears throat> nie z grzechem. Ale Jezus mówi tak w tym pierwszym czytaniu. Jeżeli będziesz pokładał ufność Panu, to będziesz jak drzewo, które korzeniami sięga do wody. I nawet w czasie posuchy, nawet kiedy upał, będziesz wydawać owoce. Człowiek, który żyje Bogiem, ma owocne życie. Ma życie, które jest piękne. Ma życie nie zawsze łatwe, ale piękne. Ma życie, które daje sens, które wskazuje nadzieję. Jakkolwiek nie jest twoje trudne życie z Panem Bogiem, ono się kiedyś zmieni na lepsze. Zaufaj Panu, daj się prowadzić, a Pan Bóg niech ci w tym wszystkim błogosławi. I w tym życiu, i w wieczności. Amen.